Poprzednio w Unearthed w arabskim Uncharted.
Or so they say.
Chłopie, ty masz ręce, jakby cię pogryzły pszczoły.
Looking at where this one got me so far, I have my own take on the subject.
To jest chłop śląski. Yy, chciałbym tam wycelować móc. Jeb. Czy będzie film, będzie akcja? Oh, fuck. Stary, chciałbym tam celować, god. Witajcie w kolejnym odcinku z arabskiego Uncharted, bo nie wiem, jak to się wypowiada w ogóle tą nazwę tej pory tej gry. Yy, ostatnio roz... Boże, mam laga, tiki taka i kasztanka. Ostatnio rozbiłem te wazony, ale rozbijam je jeszcze raz, bo oczywiście gra korzysta z punktów kontrolnych, niech ją szlak jasny trafi. I ostatni punkt kontrolny właśnie zaczynał się od miejsca, gdzie byłem w tamtej jaskini. Wiem, że muszę rozwalić te wazony, skąd wiem? Bo już przechodziłem tą grę i nawet nagrałem trzy odcinki, tylko że co, że co, że dźwięk mi się spierdolił i mi się wszystko źle nagrało i muszę to nagrywać jeszcze raz. I przeżywać tą straszną grę po raz kolejny, co uwierzcie mi jest złe.
هذه النافورة الأثرية قد تكون مفتاح التقدم.
Jak obiecałem, mamy język arabski
ربما إذا تمكنت من تشغيل مجرى المياه مجددا.
w języku, którego używamy. Ja tu wszystko już wiem, czyli tak, idziemy tu.
ربما إذا صعدت للأعلى ستجد الحل هناك.
Boże, jak ona buczy. Wszystkie Arabki tak mają. Spójrzcie na to, jak on chodzi. Te ruchy kocie rękami, nogami. W ogóle mistrz kierownicy ucieka to jest. Dobra, bierz tamto. Bierz.
جميل.
I oczywiście magicznym sposobem spierdolił nam się na dół. Dobra, mamy jeden wazon, znaczy jeden wazon, jedną część, którą potrzebujemy do tej cholernej fontanny. Druga jest tu.
علينا أن نجد طريقة لفتح هذه البوابة. لابد من وسيلة لذلك. ابحث من حولك جيدا.
A jeszcze jedna jest gdzieś tam na górze, o ile dobrze pamiętam. Czekajcie jeszcze chwilkę. Muszę sobie coś ogarnąć. Okej, chyba już jest good. Dobra, lecę dalej. Wierzcie mi, że ta gra może i wygląda nawet nieźle jak na silnik yy, ten, którego używa, ale uwierzcie mi na słowo, ta gra jest zjebana. I to zdrowo.
Hmm.
Mamy się wspiąć po tym dziwnym słupie. Wygląda jak pomnik Waszyngtona w Waszyngtonie. Jezus Maria. I nie mogę teraz sterować kamerą. Nie wiem dlaczego. Dlaczego nie mogę sterować kamerą? Spacja. Wejdź. Chwyć się. Chciałbym, żebyś... Jezus Maria, stary, ogarnij dupę. Wiem, że jesteś Arabem i ganiasz za kozami, ale to jest trochę przegięcie. Nie, nie. Jezus, jak on się porusza z gracją.
Z gracją pijanego mistrza. Jeszcze to światło północy tak jebie po oczach, że nic nie widać. Właź tam na górę, właź. Sieroto Marysiu, Jafarze, a, a, a w ma... Aha, teraz tam. Kliknąłem klawisz do góry, a on se idzie na lewo, na prawo. Ma wywalone na to, w jakim ja kierunku klikam. Teraz tak, gdzie to jest? Jezus, jak tu słońce. W ogóle słońce praży, a on zapierdala w kurtce z plecaczkiem i ze spodniami wielkimi, długimi, gorącymi. Jezus, jak oni wytrzymują w takich temperaturach. Dobra, tu chyba mamy ostatni ten cud nad Wisłą. Tak jest. Ciekawe, czy się zjebie stąd. Nie no, gdzie tam, nie przeskoczy, bo to jest za duży wysiłek dla Araba. Kozy nie ma, bez kozy życie jest straszne. Tu też nie spadnie, to chociaż tyle dobrze z dwojga złego. No, w... co za kret. Zejdź! Dziękuję. Ale tu chyba już zejdziesz, co? Też nie? Nas naprawdę? Kurwa, muszę iść tam. Z tego co pamiętam, tam jest przejście. Boże. Przepraszam, że tak często nadużywam słowa Boże, ale słowo Boże i kurwa będzie nadużywane w tych filmach bardzo często. Nie wiem, po co tam wchodził, idiota. Właśnie lunęło deszczem. Cudownie, letni deszcz. Boże, zaczniesz... Jezus. Stary, co ty masz z fizjonomią w ogóle? Kto tak schodzi po drabinie? C mam teraz wcisnąć? C, no chciałbym wcisnąć C i zejść. Dobra, to spację. C. Ale z drabiny już się nie mógł spuścić, debil. No nie mógł. Musiał z kamienia. Dobra, idziemy tam. Idziemy zamontować ten syf do tej fontanny całej. Możecie słychać, słyszeć w tle, jak wali deszcz o parapet. Gra się nie może zdecydować, czy gram na padzie, czy gram na klawiaturze.
آه، علي العثور على ثلاث قطع إضافية.
To też... O, to, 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 to. Gra po prostu nie wie, czy, czy obsługuje w tej chwili klawiaturę i mysz,
حسنا، تبقت قطعتان.
czy pada.
والآن القطعة الأخيرة.
Alabato Dahera. Jezus Maria, arabski. Nie wiem, jaki to jest arabski czy indyjski. Nie drap się po kolanie. Klikam E. No co jest? No weź tam. Patrzcie, no nie położy tego. Co za idiota. Kurwa. Debilu. No nie położy ostatniego. Serio? Aha, bo nie mam ostatniego. Dlaczego?
Dlaczego gdzie on jest?
Czekajcie, raz, dwa, trzeci na... Aha, jeszcze jeden gdzieś, kurwa, gdzie on jest teraz?
الله يبعت له علة عم تطلع بالنسوان، شو بدك منن قلي؟
عم تطلع بالنسوان شو بدك منن قلي.
Taki mek. Założyłeś to? Działa. Ta super ekstra zagadka.
حسنا، قنوات المياه الأربع تعمل الآن.
أحسنت صنعا.
Jaka muza gra, ja cię kręcę, cud. Co to było? Aha, punkt kontrolny, dobra. Już się posrałem, że coś się stało, zepsuło, że zrobiłem coś złego. W tej grze to norma, nie martwcie się. Takie rzeczy się zdarzają.
ترى إلى أين يقود هذا الممر الغريب؟
Co? Gdzie? Jak, kurwa? Gdzie on wchłonęło go, podłoga go wchłonęła? No bez jaj. Takie niespodzianki w tej grze to norma. Także czeka mnie kupa w... Ha, dlaczego? Jezu, wczytuj się. Co mnie Ibn Battuta obchodzi z tysiąc trzysta pięćdziesiątego drugiego roku? Wrócił do Maroka w pięćdziesiątym czwartym. To jest tak interesujące jak ten deszcz, który właśnie przestał padać za oknem. No, nareszcie. Dobra, tam trzeba uważać. Tam jest jakaś dziura. Ewentualnie jakaś pułapka.
ترى إلى أين يقود هذا الممر الغريب؟
Przerażający korytarz. A tu jest dziura. Dobra, spoko, widzę. Ta dziura była aż tak głęboka, że cały wpadł i nie wyszedł. No, Jezus, ta dziura prowadzi prosto do piekielnych kotłów, w których się pewnie usmażył. Tu jest dziura? O oh fuck. Jak ja mam tu przejść niby?
آه، لا يمكنني أن أرى، المكان مظلم جدا.
To se latarką poświeć! Kurwa, no wszedł do jaskini i nie ma latarki. Co za debil, co teraz? Pochodnie mam sobie wziąć? Aha, jest pochodnia, dobra. Spoko, z pochodnią będzie łatwiej, przynajmniej mam taką nadzieję. No fajnie, że będziesz tak powoli szedł teraz. Cudownie, po prostu cudownie. Widać cokolwiek? Kur... Demol bym się skopcił. Tak, ciekawe jak ja mam teraz przejść. Aha, tu. Dobra, E.
Widzicie jego y, nieskażoną y, jakimkolwiek strachem twarz? Te emocje. To wyzwanie, które widzę. Boże drogi. Co tutaj to samo mam zrobić? A nie, tu jest znowu rzeka. Jezus Maria, to mnie tak...
مضحك جدا يا دانيال.
No bardzo śmieszne, bardzo. Ubaw popachy.
هل أنت خائف من الظلام؟ أتذكر ذلك المسلسل التلفزيوني الذي كنا نشاهده في طفولتنا؟
Jak dobrze, że ja mieszkam w Polsce i nie, nie, nie korzystam z tego typu języka, bym się chyba po, pochlastał tępym nożem. To już wszystko, naprawdę dosze...
اثبت.
Co ty robisz? Co ty robisz? Aha, tu jest jakiś kij. Dobra, okej. Co to za różnica, po czym idę? I tak ci to mało robi, mogę się gibać jak pierdolony rezus i tak ci to nic.
اقتربت من الوصول.
No kurwa, akrobata z cyrku uciekł. Zgaś już te pochodnie, już doszłeś do drzwi. No, nareszcie. Dobra. I co teraz? Boże, jedyny. Czemu nie mogę tego rozwalić? Jak on to... Aha. No tak, z broni... Boże, nie straszcie mi tymi punktami kontrolnymi. Z broni palnej się da, z niepalnej już się...
أوه أوه.
O właśnie, to samo miałem na myśli. Fuck. Dobra, jak ja mam... Chyba tak. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie zdechnę. Nie! O Jezus, Jafar. Jesteś hardcorem. Dobra, teraz powoli. Powolutku. Błagam, powoli. Nie! Jezus Maria, jesteś stary hard... Skacz! Kurwa, jest, udało się. Uf.
لا يعجبني هذا الصوت.
A, kulki lecą. To widziałem z jakimś zwiastunie.
أن أهرب.
Jebs, ba... A co ci te kulki przecież? W ogóle patrz! A teraz go nagle zabiło. Nie roz... Yy, mm, Wziął z bani sobie dwie trzytonowe kule, tak od tak i w ogóle go to nie ruszyło, ale jak chwilę popchał pięć, to już miał problem. No tak, no pięć kul betonowych to jednak już jest dość spory problem na klacie. Jedna czy dwie to tam lajcik. Jezus Maria. Ciekawe, odkąd teraz jest punkt kontrolny. Boże, żeby tylko zaraz po przejściu tego. Błagam, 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 błagam. Nienawidzę gier na podstawie punktów kontrolnych zapisu. Tak jest, chwała Bogu i partii.
Nie, kurwa, nie. Nie, dobrze, fu. Chwała Bogu, dobra, tutaj, tutaj mam iść tak, tu mam iść tak. Dobra, teraz na hardcora, lecę, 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 lecę.
أوه أوه.
Opsa. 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 Jo! Jo ma jo.
هذا الصوت.
Mi też się ten dźwięk nie podoba, ale widzę, że masz na to wywalone. Dobra, niech se kulki lecą. Poczekajcie, znajdźmy odpowiedni moment. Jezu, więcej się tego nie dało. Serio? Naprawdę? Dobra, lecę, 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 le... Kurwa! Jest, udało się, już myślałem, że mi na łeb coś spadnie.
أعتقد أن هذا هو مكان لكن الباب مغلق.
Fiu.
هناك غرفتان على يمينه ويساره.
Lakin el baba?
أتذكر المفتاحين اللذين أخبرتك عنهما في البداية؟ هذا هو مكانهما. عليك أن تبحث عن خنجرين ذهبيين وتستعملهما لفتح هذا الباب.
خنجران ذهبيان؟ حسنا، لا يمكن أن يكون العثور عليهما بهذه الصعوبة، أليس كذلك؟
Nie no, banał, gdzie tam? Mhm. Dobra, jedna droga w lewo, druga w prawo. Idę cię w prawo, nie wiem dlaczego wolę w prawo. Co tu się dzieje?
حسنا دانيا، إنني أرى أحد التماثيل يحمل خنجرا في الجانب الآخر من الغرفة.
Gdzie?
لابد من طريقة للعبور، لكن لا يبدو أن النزول للأسفل للبحث عنها آمن.
A tam, dobra, spoko.
وحتى إن فعلت، لا أعتقد أن بإمكاني الصعود مرة أخرى.
مم. دعني أرى. في هذه الحالة يمكنك استخدام السيارة التي تعمل بجهاز التحكم عن بعد التي اشتريتها مؤخرا. جهاز التحكم يحتوي على شاشة صغيرة تمكنك من الرؤية بشكل أفضل.
Który pomoże ci w czym? Napisy się nie zmieściły, cholera, nie wiem o co chodzi, dlaczego, mamusiu?
حسنا، سأجربها.
Boję się. Boję się.
آه، أين وضعت السيارة؟
لقد وضعتها في حقيبتك. كنت أعلم أننا سنحتاجها عاجلا أم آجلا.
Okej. Będziemy jeździć samochodzikiem na zdalne sterowanie, super.
جميل، ماذا وضعت فيها أيضا؟
أوف. كنت ستعرف لو فكرت لمرة في تفقد محتوياتها أيها العبقري.
Ależ się zdenerwowała. Dobra, tabem. Okej. Dobra, mamy samochodzik na zdalne sterowanie. Kurwa mać. Mamy samochodzik na zdalne sterowanie, serio? Naprawdę? Aha, i podniósł nam się... W ogóle ile ten samochód waży, że on przycisł taki podest betonowy. Skacz tam, łap się, yeah! Dobra, okej. Teraz co? Aha, teraz z powrotem do samochodziku. Pewnie gdzieś po drugiej jest drugi podest. Matko i córko, co za syf. No nie żartujcie, że burza idzie, no bez jaj.
Okej, te zagadki są tak banalnie proste, że po prostu
لماذا لم يفكر هؤلاء الفراعنة في وضع الخنجرين عند مدخل المعبد؟
niemowlak by to rozwiązał. A tym bardziej taki lamus jak ja. Dobra, bierz ten miecz i spadaj, bo burza idzie i zaraz mi prąd wyłączą. Teraz, aha, teraz się muszę wrócić, zaś tam włączyć. No nie wierzę, bo... No nie! Dlaczego tak się dzieje? Ależ ten samochodzik się realistycznie porusza, ja cię dupczę. Czuję się, jakbym jechał klockiem. Paczką zapałek. Może dwoma. No taka trochę większa. I to tyle, tak? Wystarczy teraz przeskoczyć. Doskoczy ten idiota tam? Ja pierdolę, no nie doskoczy. Okej, nie powiem, jak to wyglądało. Zmienia kierunek w czasie lotu. No Arabi, Arabowie tak potrafią. Potrafią ujeżdżać ko kozy całymi dniami. Także możliwe, że i, i z tym sobie by poradzili bez najmniejszego problemu. Wetkej to tam. I lecimy po drugi. Drugi jest pewnie po drugiej stronie i pewnie jest równie banalnie prosty do zebrania.
دانيال، أرى تمثالا يحمل خنجرا ذهبيا في الأعلى.
Gdzie ty widzisz posąg? A tam!
طريقة للوصول إليه.
حقا؟ وكيف يفترض بي أن أفعل هذا؟
Dobry masz wzrok, że wchodząc prosto widzisz, co jest z tamtej strony.
سهل جدا. حاول محاكاة مهارات القردة في التسلق.
حسنا، على الأقل سيحصل القرد على الموزة في النهاية. في الواقع موزتان في حالتنا هذه. <laughs>
Yy, sucho. Coś czuję, że... Aha, tu mam się złapać. Coś czuję, że żarty na tym poziomie będą yy, obfitować przez całą grę. Aha, po tej desce teraz.
اثبت.
Teraz pewnie tego sznurka u góry.
اقتربت من الوصول.
Aha.
لا تنظر إلى الأسفل، لا تنظر إلى الأسفل، لا تنظر إلى الأسفل.
Co ty, co ty liczysz? Z lata... A, bo tu strzały jeszcze są. Ale co mnie to, lata mi to? Z lata Sturillas? Z lata Sturillas? Prawie mnie trafił.
اقتربت من الوصول.
Przecież to nie jest żadne wyzwanie, nawet dla debila z autyzmem. A tym bardziej dla mnie. Tam przeskoczysz? A, przeskoczył, dobra, spoko.
ممتاز.
Wszystko. Co on odpieprzył? Jakiś salto przysadził przy zebraniu. Uuu, akrobata pieroński. Zejdziesz tu? Gdzie tam? No nie zejdzie teraz. Puść się, puść się. Matko i córko. Eee... A, tu są drzwi. Boże, już myślałem, że się same otworzyły. Open the door!
جميل جميل، انظر إلى هذا.
Nie gadaj tyle, idź to weź. Po coś ty w ogóle przyszedł, nawet nie wiem. Co ona powiedziała, tego nie wiem. Czemu taka muzyka jest? Czarny ekran? Wczytywanie? A, cutscenka. Stary, nie bierz tego, nie bierz tego. Połóż na miejscu tego, nie wiem, plecak, majtki swoje, albo... O, fuck, masz przestranę.
سوف ينسب هذا الاكتشاف لنا. حقا؟
Nie oglądał Indiana Jonesa, idiota.
فعليا قمت بكل هذا بنفسي.
Co to kurwa w ogóle jest za skrzynka? Ktoś idzie? Oh fuck, będzie walka teraz wręcz. No nie, no oczywiście walka musi być wczytana, bo jak żeby inaczej, musi być wczytywanie w tej grze, bo jak nie ma wczytywania, to jest szok. Wczytuj się, ty Franco. Ileż mi się ta gra już razy wczytała w tym odcinku? Pięć? Wczytuj się. Jezus Maria, znowu, no dobrze, blokuje się. Cios, cios, but. Z buta go, z buta go, jeszcze raz go z buta. W dru- tak. Pięknie, stary, pięknie, pięknie. Czemu mam taką dziwną kamerę? O co chodzi w ogóle? Czemu zniknąłem? Kurwa mać. Dobra, wycofaj się, wycofaj się, wy, wy... Kurwa mać, ta kamera jest po prostu boska. Kopnij go, kopnij go. No dostaję wciry, bo jestem gdzieś z tego. Zbugowany, no. Co to było?
دانيا، هل تسمعينني؟
Dania? Czy jesteś dalej taka Tania?
لا في.
A nie, to jego siostra, sorry. Sorry, to jego siostra. Kurwa mać, ta gra się wczytuje tylko po to, żeby wgrać system walki wręcz. Dobra, wiecie co? E, tym optymistycznym akcentem zakończę ten odcinek i trzymajcie się, cześć do następnego odcinka arabskiego Uncharted, bo nie wypowiem nazwy tej posranej gry. Trzymajcie się, cześć. Yo.